Prace remontowe w naszym mieście to już prawie stały element krajobrazu. Teraz przyszła kolej na osiedle Binków. Za dwadzieścia cztery miliony złotych wyremontowanych zostanie osiem ulic. Prace będą prowadzone na ulicach Budryka, Jurajskiej, Dolomitowej, Świętej Kingi, Rubinowej, Złotej, Jana Kiepury oraz na nowej drodze, która nie ma jeszcze nazwy.
To jest jedna z największych inwestycji drogowych na terenie miasta. Tak naprawdę dwadzieścia cztery miliony złotych pochłonie ta inwestycja. Ruszamy przede wszystkim w ramach dofinansowania z Polskiego Ładu, bo to dofinansowanie pozwala nam tą inwestycję w pełni uruchomić. Główną inwestycją to jest przebudowa ulicy Budryka. Tutaj na ulicy Budryka wszyscy widzimy i wiemy, no, część instalacji podziemnej jest już tak wysłużona, że wymaga w całości wymianie i odnowieniu, ale też i ta nawierzchnia dzisiaj już zużyta będzie polegała wymianie i cały remont ulicy Budryka aż do od skrzyżowania z ulicą Staszica do ulicy Skaleniowej. W ramach tej inwestycji będzie to około trzynastu milionów złotych. Będzie ten odcinek wyremontowany i drugim elementem budowy w ramach ulic na osiedlu Binków to właśnie budowa ulic za około jedenaście milionów złotych i też te inwestycje będą realizowane w tym samym porównywalnym czasie. Dzisiaj umówiliśmy się z firmą, że jest to dwadzieścia cztery miesiące od podpisania umowy.
Właśnie umowa została podpisana. Teraz wykonawca musi opracować plan robót.
Tak, jesteśmy umówieni z wykonawcą, aby opracować plan realizacji, tak naprawdę schemat organizacji ruchu i plan organizacji, ponieważ będziemy chcieli to cząstkowo wyłączać, aby była sytuacja no, jak z najmniejszych utrudnień dla mieszkańców. Mamy w planie wygospodarowania, czy tak naprawdę zagospodarowania dodatkowych terenów na miejsca parkingowe, bo ulica Budryka to przede wszystkim dużo stojących samochodów na miejscach parkingowych i tutaj też z wykonawcą będziemy musieli to dograć. Na pewno niełatwa inwestycja, na pewno z wielkimi utrudnieniami w czasie funkcjonowania i ten, dlatego prosimy wszystkich o wyrozumiałość i o wspólne prowadzenie tej inwestycji, bo w tym momencie no, pozwoli nam to jak najszybciej tą inwestycję zamknąć, szczególnie w obrębie ulicy Budryka, która no, wiemy, że jest newralgiczna i tych samochodów tam dużo parkuje.
Najwięcej pracy czeka wykonawcę na ulicy Budryka, która będzie odnawiana na długości siedmiuset sześćdziesięciu metrów od ulicy Staszica do ulicy Skaleniowej. Tam oprócz samej nawierzchni muszą być też wyremontowane instalacje podziemne.
Będziemy z firmą rozmawiać, aby przeprowadzić to etapami, aby oczywiście nie zamknąć całości tego odcinka, bo taka fizycznie nie, nie, nie jest możliwość realizacji tak naprawdę utrudnień dla mieszkańców i te etapy opracujemy sobie z firmą I poinformujemy, za każdym razem będziemy informować mieszkańców, jakie odcinki będą remontowane, jakie będą zamykane, tak aby mieszkańcy byli przygotowani do tego, że no, tak naprawdę samochody będą musieli pozostawiać w innych miejscach i nie, nie, nie będzie możliwość korzystania z tych odcinków, które będziemy etapować. Ale to już na etapie rozmów z wykonawcą, tak aby się tutaj tego harmonogramu w przyszłości trzymać. No i obyśmy nie zastali jakichś niespodzianek pod ziemią, tak jak zastaliśmy na Kwiatowej wiele niespodzianek, które spowolniły pracę, a na pewne kolizje, na pewne zmiany chociażby zakresu, no trzeba czekać przełożeniu czy kabli energetycznych, czy wody, czy innej infrastruktury, no to wymaga czasu. Myślę, że tutaj wspólnie z wykonawcą podołamy i uzgadniając właśnie te elementy poszczególnych zakresów, też uzgodnimy to z mieszkańcami i poinformujemy ich o, o naszych planach.
Prace mają być wykonane w ciągu dwudziestu czterech miesięcy od dnia podpisania umowy. Obecnie trwają prace nad planem realizacji, który zakłada podzielenie jej na etapy oraz uwzględnia stworzenie na przykład tymczasowych parkingów.